Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, jestem w restauracji, w małej takiej rodzinnej gastronomii. Tutaj przygotowuje się wszystko to, co będzie serwowane później wieczorem. To jest Tony Savo... Sav...
Sawoka.
Savoca.
To jest Tony Savoka, szef i właściciel kuchni.
Buongiorno.
Zgodził się, żebyśmy dzisiaj go trochę popodglądali i zobaczyli, jak się przygotowuje prawdziwe sycylijskie jedzenie. To nie jest taka, słuchajcie, restauracja, gdzie się wchodzi yy, i oni serwują nam przy stolikach, tylko to jest yy, taka gastronomia, do której się wchodzi, zamawia, zabiera się do domu. Ewentualnie na zewnątrz można sobie coś yy, przekąsić przy kilku fajnych, klimatycznych stolikach, ale to pokażę Wam później.
Kręć. Przygotowanie do paneli.
To jest y, mąka z ciecierzycy.
Z ciecierzycy.
Panella siciliana.
Wygląda to bardzo ciekawie, ale na razie to tylko same początki. Czekamy dalej, co będzie się tutaj działo.
Ciekawe to.
Eh, lo sa dire, mo. Se lo sente che è dura, tipo va, va diventando più dura.
No i cie, mąka się...
Y, czuj, znaczy, czy czujesz, czy się robi właśnie taka bardziej twarda?
no. Tak, y, coraz ciężej się zaczyna mieszać.
Taka, no, no.
No gęstnieje, no widać ewidentnie gęstnieje i, i cieciorka wytwarza taki bardzo przyjemny zapach. Y, odorę.
Odore. Il mio operaio! Il mio operaio!
Okej!
Jesteś jego pracownikiem dzisiaj.
<laughs> Dobra, jestem dzisiaj pracownikiem.
Pracownik roku.
Pracownik roku, nie, pracownik stulecia.
Stulecia.
Polak na Sycylii, proszę, gotuje. Tego jeszcze nie grali. Sycylijską, prawdziwą, tradycyjną kuchnię.
Dice come più interessante io, ma lo dico non sta, no perché sono stato stato
No i ciasto zaczyna gęstnieć coraz bardziej i coraz bardziej już się robi takie, takie zawiesiste.
Oh, vedi? Sta nascendo questo qua. E là. Buon operaio, Thomas!
To jest ciasto parzone.
Ciasto gotowe, musisz, y, łyżka musi stać.
A.
Guarda.
O, o, widzisz?
A. O.
Ma non hai detto che devi
Già gliel'ho fatto vedere.
No, hai detto che devi fredare, fredare.
Pesare.
Rifre- refredare.
Eh no, questa si fa calda.
Allora hai sbagliato tu dire.
No, si fa calda e poi si, si taglia e si fa raffreddare.
A, czyli robi się go na gorąco, a później muszą się, muszą się ostudzić, jak już będą placuszki.
Mhm.
Si fa calda, si, si deve spalmare.
Na blacie jest schłodzone, rozciągane na ciepło, bo później byłoby bardzo ciężko to zrobić.
E se, se diventa fredda non si può usare più.
Jak, jak będzie zimna, to już nie można użyć.
Nie, nie, właśnie, nie, to, to tak jak
Vai, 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 Thomas, vai.
Dawaj, dawaj, dawaj.
ziemniaki. No i teraz, teraz ja pracuję, tynkuję, szpachluję. Zobaczcie. E, nawet, nawet mi to idzie, o. To będą najlepsze panelle e, dzisiejszego dnia. To będzie hit w jego restauracji, bo jak to robi? Gotowe! O, i teraz to kroi.
Nie. Oj.
Muszę najpierw zobaczyć.
Ok?
Okej.
Piano, piano.
Piano, piano.
Buono, buono.
Buono, buono.
No.
Jak widzicie, ciasto z cieciorki się yy, pięknie zastygło, zastygło. I już można coś z tym robić. I co jest fajne, to jest domowa kuchnia, jak widać, nic nie jest idealne i nic nie jest równe. A.
Può essere lavoratore di anno.
Di cucina.
Mówi, że tak. Że jak na pierwszy raz, Tomek, zdałeś egzamin.
A. Spróbujemy od tej strony. Widzicie, mi się kruszy.
I czy to wszystko e, dzisiaj on to sprzeda? To, co, to tyle tego jest robione i...
Tak, tak, tak.
Cool. Zaraz będę miał o pieprz. Jak widzicie, jemu się to nic nie psuje. No ja niestety. Te produkty są świeże, dojrzałe, pyszne, yy, a nie jakieś, wiecie, sztuczne gonionie, gonione na nawozach. Yy, Toni, on używa najwyższych, yy, najwyższej jakości produktów i po prostu kupywanych u rolników, a nie, wiecie, wielkich przetwórniach. Dlatego to takie jest smaczne.
Bravo Thomas, bravo.
Thank you! Wszystko jest robione z wyczuciem na oko, a to świadczy o dużym doświadczeniu Toniego. Już mi się ślinka przełyka. A <laughs> powiedz, że będę, będę próbował w domu to odtworzyć.
Vuole fare provare a casa, in Polonia.
Aha.
Pracować.
Odwrócić czy wyciągać? Yy,
No, no,
Cosa deve fare?
no, jest, okej.
Girare.
no, no, ancora non sono buoni.
Cosa deve fare?
Io?
Lui musi przekręcić.
Devi girare.
Tak, tak. Już przekręcę. Bakłażan się pięknie rumieni. No nie, jak ja smażę, nie?
Io non volevo.
No.
Perché? Perché non pulisco.
Ty zobacz, Tomek, parmigiana.
Ale yy, ona będzie zapiekana.
Nie.
Nie?
Nie. Prawdziwa jest właśnie taka. Usmażone bakłażany i przekładasz tylko warstwami.
Miętę, y, bazylię.
Un altro poco, un altro poco, un altro poco.
Jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Okej. Bakłażan musi być dość mocno zrumieniony. Jeszcze jest yy, za mało. Okej, wyciągamy.
Smażysz. Cały już wcześniej przygotowany caponatę mieszasz właśnie z bakłażanem.
Teraz kaponata.
Piano, delicato, delicato.
Bardzo, bardzo delikatnie.
Mhm. Oh my god.
I jest gotowa.
Wygląda rewelacyjnie po prostu. <laughs> To jest tak proste wszystko.
A to bierzemy, to jest dla nas do domu. Bo specjalnie wziął właśnie te dwie, dwa naczynia i to bierzemy do domu.
Spójrzcie tylko, jak to, jak to pięknie wygląda, się błyszczy sos okala i teraz spróbuję. Mm. Wow. Bakłażan jest taki leciutki, lekko chrupiący, no po prostu coś przepysznego. Oh my god. Tony, brawo!
Brawo, Tony!
Brawo, Tony! Teraz robimy rolatki z piersi kurczaka. Czy filety on wcześniej solił, nie wiesz?
Hai, fatto, hai, hai salato prima?
No, no.
Carne nie.
No. Nie, nic nie było przyprawione.
Perché già c'è, c'è questo, c'è sale, capito?
Bo tutaj już jest sól, żeby nie było za słono.
No.
Come melanzane, dai. <laughs>
<laughs> Goni do roboty, nie ma stania.
Che dice?
Eh, che hai detto? Dai, lavora. Non c'è, non si deve fermare.
Nie, nie, nie.
Deve lavorare.
Nie, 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 nie.
Devi lavo- deve, deve lavorare. Lavora, lavora, lavora.
O, za mało. Więcej muszę podokładać. Ja robię tak po polsku, nie po włosku. O. Więcej. Powiedz mu, że muszę więcej nakładać, nie?
Di più, di più deve mettere, vero?
No, no, uguale, bene,
No.
Okej.
bene, bene, sì, sì, sì.
Dobrze, dobrze.
Okay. Ja robię po polsku. Y
Lui fa come si fa in Polonia.
Musimy poczekać. Y, zobaczymy, jak to pani będzie jeszcze zawijał, ale tu jeszcze będzie dokładane coś. A? Proszę bardzo. Liść laurowy.
Allora,
Alloro.
Ale zobacz, jak on pachnie.
Liście laurowe pachną przepięknie, jak się je troszeczkę po, porozciera w dłoniach, one puszczają wtedy ten olejek taki aromatyczny. No jest po prostu przepiękny. No.
di questi devono avvolgere bene, sennò quando li cuocio là nella, nella casa si aprono tutti.
Czyli trzeba dobrze je zawinąć, żeby się później nie
Mhm.
Allora,
otworzyły. Zobacz.
vai, lavora.
Do roboty.
<laughs> Ile lat zawija y, rolatki?
Quanti anni fai i involtini?
Eh, da piccolo, da
Od małego. Od małego. Od dziecka.
dodici anni.
<laughs>
dodici anni avevo iniziato a cucinare.
dwanaście lat miał, jak zaczął gotować.
Jej.
Mamma, mamma.
Z mamą razem najpierw. Ostry. Liść laurowy.
A.
Allora, chiusura, vedi?
Mhm.
Tam, gdzie się zamyka, widzisz, żeby się nie rozwaliło. Nadziewasz. Okej.
Oh, ma è così, così. Poi qua, poi fai alloro.
Aha, okej.
I następny. Cipolla prima, no?
Uguale, o cipolla uguale, eh, perché ho messo cipolla. La, la cipolla questa qua l'ho messa all'inizio, per loro non farlo uscire, capito?
Okej.
Cipolla.
I zamykam.
Stop.
Stop. Bułce tartej. Gotowe.
Oj, oj, oj. Już widzę, że to będzie smakowało. <laughs>
Dio, se la foglia è grande la puoi anche spezzare.
Możesz nawet na pół, ale lepiej chyba cały jest, żeby...
Co, co?
Może nawet na pół tego liścia laurowego, ale lepiej fajnie wygląda chyba cały.
Mhm.
Meglio quando c'è intero, secondo me.
Yy, Tony, yy, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą lekcję gotowania, a po południu Ciebie odwiedzę w Twojej małej gastronomii i spróbujemy to, co Ty dzisiaj przygotowałeś.
Grazie mille.
Dziękuję.
Dziękuję.
Ja również. Do zobaczenia później.
Dziękuję. Ciao Polonia! Vi aspetto, Polonia!
No i jesteśmy w tej małej gastronomii u Toniego. Jak widzicie, wcale nie wygląda to na takie małe. To, co przygotowywaliśmy z samego rana, jak on to nazywa? Laboratorium.
Laboratorium, tak, dokładnie tak to się nazywa we Włoszech.
No, tak to się nazywa. Tam są wszyscy, tam jest wszystko przygotowywane, a następnie przewożone tutaj, bo to się mieści na drugiej stronie ulicy. A to jest Tony, jak go już z rana widzieliście, już w mundurku, proszę bardzo, w czapeczce, tak jak być powinno. No i teraz czekają na klientów, bo za jakąś godzinę zacznie się tu niesamowity ruch, dlatego my jesteśmy troszeczkę wcześniej i jeszcze tutaj tyle osób nie ma, więc mamy możliwość pokazania wam, jak, jak to wszystko wygląda, a jakie kurczaki robią, to jest po prostu poezja.
Dobre, dobre.
Tylko tyle wam mogę zdradzić. Tego z rana nie przygotowywaliśmy, bo one przygotowywane są tutaj, ale to jest po prostu coś fantastycznego. Ja wczoraj próbowałem, to, to tego się nie da opisać. Mam nadzieję, że Tony zdradzi mi przepis chociaż wątpię, bo to jest od pokoleń przekazywane z dziadka na ojca, z ojca na syna. To jest po prostu ich tajemnica rodzinna, a są na pierwszym miejscu, słuchajcie, w Palermo z kurczakami. No, to coś znaczy. Tu jest Tony'ego rodzina, która założyła właśnie ten lokal.
Mama A che ora?
Ciao, pure a te ti ricordo. Ah, tu mi ricordo.
No i tutaj, tutaj jak widzicie są bułeczki, w środku nadziane z mortadellą, na wierzchu również mortadella i posypane y, pistacjami. Oni tu bardzo dużo używają pistacji, ale te pistacje, one są naprawdę pyszne. I to są takie, zobaczcie, bułeczki, przekąski imprezowe na kolację. No po prostu robią wszystko, żeby zaspokoić głód y, Palermian.
Io io sono
Zobaczcie, ile tego wszystkiego jest. Można sobie wejść i po prostu kupić wszystko od tak. Na co ma się żywnie ochotę. Pollo.
Pollo.
Pollo. I spieczone są na prawdziwym ogniu. Spójrzcie tylko. Wiecie, jaki to jest zapach, a jaki smak. To jest coś nieprawdopodobnego. I ja się wcale nie dziwię. Zobaczcie, jak mają spieczoną skórkę w środku. Wszystko takie idealnie dopieczone.
Mm. Z szynką, z mozzarellą. Pychota. Świeżutkie, mięciutkie. Widzicie? Prosciutto.
C'è anche la ravazzata con la carne, come fritta.
Mm.
La ravazzata con fritta, con carne. Tipo in fritta tipo con ricotta, però con carne.
Jest po prostu rewelacyjne. Na coś takiego warto tutaj przyjść. A żeby tu trafić, to musicie szukać po nazwie, bo nie leży to w centrum, bo w centrum Palermo na jedzenie się nie chodzi.
Eee, cos'è?
Eh, tritato.
Czyli calzo, calzone anche no.
No, questa è la ravazzata fritta tipo con la come con ricotta. La is fritta.
Iris.
Però è con carne.
To jest coś takiego jak to mm, ciastko iris, to dzisiaj rano w barze było. Czyli tak jakby ciasto jak, jak pączek, ale to jest z nadzieniem y, na, na słono, czyli z nadzieniem
Tritato.
Aha, wytrawne.
takim jak jest wytrawne jak do, mm, no, do bolognese.
Mhm, Tony mnie tu faszeruje wszystkim, co jest możliwe. Spójrzcie tylko. Pięknie wygląda i smakowicie. Za chwileczkę e, Tony przyniesie kawałek kurczaka, którego spróbujemy, bo ja naprawdę oszalałem na jego punkcie. To nie, nie, nie na punkcie Toniego, na punkcie kurczaka. <laughs> Ja wiem, jak to zabrzmiało. <laughs> Oh my god. Zobaczcie.
Mamma mia si dice.
Mamma mia. Mamma mia, Tony.
Tomek, nie wiem, czy zauważyłeś, to są panele, które dzisiaj rano robiłeś.
Tak?
Toni. Tak.
A, a tu.
No.
O, a to są te panele, te co tam tak y, szpachlowaliśmy na, na blacie y, kuchennym z rana. Zobaczcie, one są już upieczone. Nie, one są usmażone na głębokim tłuszczu. No, smakują rewelacyjnie. Hmm. Pychota. Chrupkie. No, no pychota po prostu. Mm. Tego smaku nie da się opisać. Zobaczcie.
Patatina!
Kurczak rozpływa się w ustach.
Non te l'ho detto! Non te l'ho detto, quello... Te l'ho detto.
Mm. Wow. Tony, to jest mistrzostwo świata. To jest master.
Masterchef.
Master chef. Sycylijski master chef.
Z Palermo. Tony, ten kurczak, gdzie ty to kupujesz? Czy to są kurczaki naturalnie y, hodowane ekologicznie, czy to jakieś paszowe coś? Bo nie wydaje mi się, że to jest na paszy hodowane.
Com'è il pollo? Eh,
Padovano cresciuto a terra, allevato a terra, naturale.
allevamento naturale, czyli naturalne e, kurki, które są hodowane naturalnie i są z północy Włoch.
Naturalnie. No właśnie, tak myślałem, bo jakość mięsa po prostu jest, no po prostu to się da wyczuć, to jest smak, mięso się tak, wiecie, nie jest napompowane, ono jest po prostu rewelacyjnie smaczne.
Hodowli.
To, jest, to czegoś takiego w supermarkecie nie kupimy. Yy, bardzo chciałem podziękować Toniemu za to, że yy, jest taki otwarty i pozwolił nam yy, zobaczyć jego pracę, którą wykonuje z rana i którą wykonuje teraz, bo on kończy chyba o dwudziestej drugiej czy o dwudziestej trzeciej wieczorem, więc dzień był bardzo długi, a jedzenie chyba najsmaczniejsze, jakiekolwiek jadłem, będąc we Włoszech.
Dokładnie. Allora, Thomas ti voleva ringraziare per tutto che, come sei aperto, che stamattina abbiamo avuto possibilità di vedere come lavori, anche lui come lavora, anche che abbiamo, lui aveva la possibilità nel negozio, entrare nel negozio per provare tutte le cose che fai tu.
Thomas, benvenuto a Palermo da Tony Savoka.
Bardzo się cieszy i benvenuto, to jest takie, że wita cię w Palermo, to, w Polleria Tony Savoka.
Dziękuję jeszcze raz. I tak was żegnamy z Tonym i z jego małą gastronomią i przepyszną gastronomią. Mogę wam to obiecać, jak tu wejdziecie i spróbujecie. No. Kurczak jest przepyszny. Jest taki lekki, lekki. Taki lekko kwaskowy od cytryny. Mm. Rewelacja. To są najlepsze kurczaki w Palermo. Jak będzie kiedyś mnie stać, to kupię sobie taki piec i będę takie kurczaki dla was robił. Obiecuję.